Cześć dziewczyny, witamy Was serdecznie. Ja dzisiaj jestem u Kat Piweckiej, którą dobrze też znacie z innych moich filmów. No bo Kasia jest cudowną też fotografką gwiazd i pewnie pamiętacie, kiedy byłyśmy na zdjęciach w Berlinie, naszą wspólną sesję zdjęciową, na którą też Kasia Was zapraszała. A wczoraj, słuchajcie, też zrobiłyśmy piękną sesję z moją córką, taką rodzinną. Także jeśli sesje rodzinne, biznesowe, jakiekolwiek, to zachęcam Was do...
I kobiece.
I kobiece, właśnie, kobiece. Kasia piękne sesje robi. Serdecznie Was zachęcam do zajrzenia na Kasi stronę. A dzisiaj, słuchajcie, będziemy właśnie robiły z Kasią przegląd szafy, o którym w ogóle już rozmawiałyśmy bardzo, bardzo długo, prawda?
Właśnie dzisiaj wyskoczyło wspomnienie na Facebooku, kiedy się z Agnieszką poznałyśmy podczas zlecenia 5 lat temu i kiedy przeczytałam Agnieszki książkę i stwierdziłam, że koniecznie potrzebuję przeglądu szafy.
Tak.
I minęło 5 lat, to znaczy ja nie ukrywam, że przez te 5 lat dzięki też poradom, które zawarłaś w książce, udało mi się już pozbyć się części ubrań, właśnie jakby śledząc te Twoje wskazówki z książki. No ale jeszcze potrzebuję pomocy, bo to nie wszystko. Pozbyłam się trochę ubrań, ale jeszcze potrzebuję, żeby ktoś tutaj osobiście podziałał w szafie, bo ciągle jest za dużo. <laughs>
Jestem bardzo ciekawa, co w szafie nam się pokaże, ale jak zajrzałam do Kasi szafy, słuchajcie, na pierwszy rzut oka, to jest wszystko tak pięknie poukładane, że ja powiedziałam, że po prostu to wygląda, jakby był przegląd szafy już zrobiony.
To po książce Twojej. <laughs>
Jednocześnie wiadomo, będziemy przymierzały wszystkie ubrania, sprawdzały, jak Kasia się w tym czuje i tak dalej. No i zobaczymy, co nam się po drodze pokaże, bo to jest tak, że po prostu nigdy nie wiadomo, co się pokaże po drodze z naszym przeglądem. Także zobaczymy, co możemy tutaj fajnego też zrobić z ubraniami Kasi, jakie zestawy może jakieś nam się uda też połączyć.
No właśnie na tych zestawach mi najbardziej zależy, tak, tak.
No, także zobaczymy. Czyli zaczęło się u Kasi, słuchajcie, od książki 5 lat temu.
5 lat temu.
Także jeśli nie wiecie, od czego zacząć, <laughs> to być może właśnie jest ta droga fajna od książki. Także zachęcam Was do oczywiście przeczytania mojej książki, a my zaczynamy z szafą. Aha, i ta kurtka jeszcze tu leży.
No, ta jeansowa jest fajna, nie? Ale też tą kurtkę to akurat, wiesz co, mam... Te jeansowe mam też tutaj, wiesz? Tylko zobaczę, czy tam na łóżku nie mam czegoś, nie mam położonego. Aha, fajnie. Tu mam taką jeansową, no to zostaje taka zwykła, nie?
Tak. No, fajny kolor ma, nie?
No, ona jest super, tak.
Super ma kolor. Mhm.
Jeans to ja noszę non-stop, ale to głównie w podróżach, nie?
Mhm.
Widzisz, tu mam trochę taką większą i ja często tylko ją z butów.
Tak.
Ja noszę taki komplet, wiesz, z białą tą taką bokserką, nie?
Mhm.
To jest taki mój podróżniczy komplet i na zmianę z tą koszulą po prostu to noszę, nie?
Okej. Mhm.
Okej, no właśnie z Kasią przymierzamy sobie taką sukienkę, która jest luźna i Kasia zastanawiała się, co ma w ogóle z nią zrobić, no bo właśnie tutaj Kasia też pokazuje, zobaczcie, <laughs> ona jest dosyć sporo luźna. Jednocześnie, pomimo tego, nadal fajnie wygląda na sylwetce i jest wygodna.
Jest taka wygodna, taka miękka i taka luźna i wygodna.
No i nie widać w ogóle, żeby była tak za duża, prawda?
I lubię ją. No i bardzo ją lubię.
Czyli niektóre rzeczy, które mogą Wam się też wydawać, że są za duże, są po prostu dobre. <laughs> Także większość nawet dziewczyn podczas przeglądu szafy, kiedy właśnie nad nią pracujemy, myśli, że jeśli coś jest właśnie coś luźnego, to wtedy to już jest za duże. A czasami jest tak, że taka moja wskazówka, jeśli myślisz, że coś jest za duże, to znaczy, że jest dobre, bo czasami tak jest. Nie oczywiście ze wszystkimi ubraniami się tak sprawdzi, ale w tym przypadku akurat bardzo fajnie nam to pokazuje.
Mhm.
I teraz właśnie przymierzamy piękną sukienkę, która naprawdę jest śliczna i pięknie Kasia w niej wygląda. Cudownie właśnie w ogóle wysmukla górną część sylwetki, ma piękne udrapowania tutaj. Może trochę zniżę, żeby zobaczyć. O, piękna jest. Jednocześnie Kasia powiedziała, że... <laughs> Że to powiedziałaś, Kasia.
Że ta sukienka, chociaż wiem, że dobrze leży, niesie ze sobą wspomnienia najbardziej ciężkiego okresu w moim życiu, więc jak ja patrzę na tą sukienkę, to czuję rozpacz,
Mhm.
beznadziejność i bycie w czarnej D.
Tak.
<laughs> I co zrobić? Bo po prostu wygląda w niej dobrze.
I co zrobić? Mhm.
I to jest taki bezpieczny wybór, bo ona pasuje właśnie do wszystkiego. Czy ma się 3 kg mniej, czy więcej, to zawsze się w niej dobrze wygląda, więc to jest taka bezpieczna sukienka, którą warto mieć.
Tak.
Ale po prostu no, wspomnienia straszne.
Mhm.
I aż ja nawet nie mogę na nią dosłownie patrzeć, takie mam straszne. Tak strasznie czuję te emocje takie złe.
Mhm. No i to jest piękne, że Kasia teraz też w ogóle odważyła się o tym powiedzieć i podzielić się z Wami tym, dlatego że czasami tak właśnie jest podczas przeglądu szafy, że coś nam się bardzo podoba i widzimy, że fajnie wyglądamy, jednocześnie nie czujemy się emocjonalnie po prostu dobrze w jakimś ubraniu.
No bo po prostu są złe wspomnienia związane z tą sukienką, dlatego no i właśnie.
Tak. Mhm. No i teraz normalnie ja bym powiedziała, że odkładamy, bo to naprawdę nie ma sensu, kiedy wyglądasz fajnie, a źle się w niej czujesz. Jednocześnie zobaczymy, co Kasia tutaj też zadecyduje.
Znaczy ja się w niej, wiesz, dobrze czuję, bo ona jest taka właśnie po prostu wygodna i tak dalej.
Tak.
I wiem, że dobrze też fajnie maskuje różne rzeczy, fajnie podkreśla, więc ja się generalnie dobrze czuję tak jakby fizycznie w niej, ale jak po prostu na nią patrzę, to aż mnie mrozi, bo są takie straszne wspomnienia z nią związane, no.
Mhm. Tak. Ale emocjonalnie nie. Mhm. Tak. Lecimy dalej, zobaczymy. No i tutaj mamy taką sukienkę, co do której właśnie Kasia też miała dylemat, dlatego że nie wiedziałyśmy co z wzorem i tak naprawdę też Kasia wiedziała, że coś po prostu jej nie pasuje, ale nie wiedziałyśmy co.
No.
No i tutaj generalnie tak.
Niby fajna, ale nie fajna, no po prostu jakoś tak Nie wiedziałam, co z nią zrobić. Nie wiem, co z nią zrobić.
Jest ok, szału nie ma.
No.
Jednocześnie ten wzór tak naprawdę dodaje nam po prostu kilka lat.
Mhm.
I fason nie jest też dobry, dlatego że Kasia ma sylwetkę S. Pomimo tego też oczywiście wiadomo, wszystkie fasony tak naprawdę przy tym typie sylwetki będą jej pasowały, bo ma Kasia równą szerokość ramion i równą szerokość bioder, czyli ma też idealną sylwetkę właśnie.
A tu nie ma tego... Aha, no.
A tu nie mamy wcięcia w talii, tego wcięcia nam nie podkreśla, ta talia jest obniżona, dlatego no nie wygląda to za dobrze, także zdecydowałyśmy się odłożyć tą sukienkę.
No.
Dobra, mamy pewną historię tutaj do opowiedzenia, której jeszcze nie znam, bo Kasia właśnie teraz na żywo dla Was będzie też opowiadała.
To jest sukienka, którą kupiłam 20 parę lat temu w Hongkongu, jak tam pracowałam. I generalnie to jest taka pamiątka z podróży, bo przez te 20 parę lat, od kiedy mam tą sukienkę, ubrałam ją tylko dwa razy.
Mhm.
Raz na wesele do bliskich przyjaciół, a raz, no też chyba na jakąś tam imprezę.
Mhm.
No i generalnie no to jest sukienka, w której się tak no nie chodzi.
Mhm.
Więc ona generalnie 20 parę lat wisi w szafie. Dwa razy była założona, ale no po prostu ona, tak mi się kojarzy właśnie z tym czasem mojej pracy właśnie w Azji i no nie jestem w stanie jej wyrzucić, ale się zastanawiałam, czy ją po prostu nie włożyć do pudła z pamiątkami z podróży.
Mhm. Tak.
<laughs> Czy ona ma wisieć w szafie, czy ma bardziej być w pudle, bo jakoś tak nie jestem sobie w stanie na razie wyobrazić okazji, żeby ją założyła.
Mhm.
No ale jest to pamiątka z podróży po prostu, nie?
Tak, to jest po prostu takie ubranie, które jest sentymentalne. Sentymentalna sukienka. Oczywiście myślę, że to jest dobry pomysł, żeby ją wpakować w takie pudełko po podróży, bo to jest rzecz, którą tak naprawdę warto zostawić. I to jest rzadko, kiedy ja powiem, że warto <laughs> zostawić coś, co tak naprawdę na co dzień nie nosimy. Jednocześnie tu jest tyle wspomnień, to jest jedna rzecz, to nie jest 10 niepotrzebnych ubrań, na które patrzymy i po prostu to wisi i nam zabiera miejsce w szafie.
Tak.
To jest jedna mała rzecz, którą myślę, że od czasu do czasu będziesz mogła na jakieś imprezy okazjonalne na przykład, nie wiem, tematyczne wykorzystać.
No właśnie, no. No to jest tak, że przez te 20 parę lat, od kiedy ją mam, mówię, dwa razy albo raz.
Mhm.
Na pewno to było wesele moich znajomych. Drugi raz, coś kojarzę, że był drugi raz.
Tak.
I jakby no nie było okazji na taką sukienkę, nie?
Mhm.
No ale no nie jestem w stanie jej wyrzucić, no bo...
Tak. No tu jest bardzo dużo wspomnień i miłych wrażeń zapamiętanych przez tą sukienkę.
Tak. No i zobacz, jak fajnie, nie? Też pasuje.
No i kolory są piękne. No widać, że jest taka typowo właśnie z tamtych stron, tak bym to powiedziała.
No, no. Tak.
No jest przepiękna tak naprawdę. Cudowne ma kolory, cudowny też fason.
No. No dobra, ale teraz cały czas pytanie, czy ona ma wisieć w szafie,
Zobaczymy, co jeszcze nam się pokaże w trakcie przeglądu i zdecydujemy.
Dobra, czy do pudła z pamiątkami, nie? Bo mam takie wielkie pudło też z pamiątkami z podróży, więc
Tak. Więc może tam wylądujemy.
no.
<laughs> Zobaczymy. Czerwoną sukienkę, którą Kasia właśnie zawsze sobie też stylizowała na elegancko. Zamieniamy sobie szpilki do tej czerwonej, eleganckiej sukienki na sportowe buty i też na kurtkę właśnie jeansową, bardziej luźną. No i mamy też do wykorzystania tą sukienkę na co dzień, na taki luźny zestaw.
Tylko teraz tak.
Te mają zupełnie inny materiał, nie? Takie tak, materiałowe, takie bardziej eleganckie. A jak na przykład ćwiczysz jogę czy cokolwiek, to co się ubierasz?
Mniejsze, takie. To mam takie tam te sportowe.
Do jogi, do sportowych.
A to są takie eleganckie leginsy z taką, wiesz, z taką przeszywką, z taką, widzisz, fajną gumką.
Okej. Okej. No.
Mówisz, tam lambadę zostawić.
Lambadowa.
Czyli mówisz, że to nie jest dużo ciuchów, Jezu.
Nie masz dużo butów, nie masz dużo ciuchów, jeszcze żeśmy trochę, chociaż trochę żeśmy Nie.
Butów to nie jest też dużo? Co ty opowiadasz? To ja bym powiedziała, że to jest właśnie buty, to ja uważam.
Nie. Przynajmniej jeszcze raz tyle, albo 2-3 razy tyle.
Tak?
Prania już odłożyłyśmy, a te, co zostały, to na co dzień wykorzystywać trzeba.
Dobra.
Przymierzamy właśnie sukienkę, której Kasia jeszcze nigdy nie miała na sobie, a pięknie w niej wygląda.
Nie ma mikrofonu.
Dlaczego Kasia jeszcze nie nosiłaś tej sukienki?
Kupiłam ją 2 lata temu w Kopenhadze.
I sobie wisi w szafie.
I sobie wisi, bo czeka na... Kupiłam ją tak z myślą o moim wernisażu o 15-leciu, który planuję na przyszły rok, więc wisi i czeka po prostu. <laughs> No.
Wisi i czeka do tego czasu.
Ale tak myślę, że po prostu w wersji może sportowej, nie? Też by można znowu, nie?
Mhm.
Pokombinować, nie?
Dokładnie tak. Ze sportowymi butami.
Bo inaczej te sukienki po prostu eleganckie, to one, wiesz, wiszą latami i może są raz założone, a to, co ty powiedziałaś przed chwilą, że tak fajnie, żeby je wykorzystywać w sposób sportowy, nie?
Tak.
Te wszystkie, no to jest, żeby one tak nie wisiały po prostu tylko, nie?
Mhm. Tak, zgadza się.
W szafie.
Czyli dziewczyny, wykorzystujemy eleganckie sukienki i eleganckie ubrania też na co dzień, bo w zależności od tego, jakie właśnie dodamy dodatki, czy dodamy sportowe buty, czy na przykład eleganckie buty szpilki, wtedy będziemy zmieniały też charakter tej stylizacji. Także spróbujcie powykorzystywać te eleganckie sukienki także po prostu na co dzień. Zobaczcie, jak działa. Ponoście je przez cały dzień i zobaczycie, jak się w tym czujecie. Warto mieć taką jedną bluzkę w szafie też.
Dobra. No to zostawiamy.
Zostawiamy.
Mówię Ci, że te to po prostu pasują do wszystkiego, nie? To są buty, które, ja nie wiem, no one i tak je jakoś kolorystycznie skomponowali, że one
Tak. Mhm.
do wszystkiego, nie?
Tak. No i mamy pięknie stworzony zestaw ze sportowymi butami, z luźną oversize marynarką. Bardzo stylowy. Kasia nie wiedziała, co z tą marynarką. Czy te spodnie mogą być i tutaj żeśmy stworzyły właśnie zestaw z czarnym takim t-shirtem gładkim i fajnie możemy wykorzystywać. I tą marynarkę też do niebieskich jeansów z białym t-shirtem będziemy nosiły. Tą też zostawić.
Tak?
Natomiast do tego zestawu pasuje mi bardzo, bardziej tamta niebieska.
No i pięknie mamy kolejny zestaw. Żeśmy zmieniły tylko po prostu marynarkę. Pięknie też do tego zestawu wygląda. Kolejna marynarka beżowa. Cudownie. I do tego zestawu, no marynarki, dokładnie tak.
No trzeba marynarki zacząć nosić.
Też będą pasowały fajnie te buty. Fajne. Szare, beżowe, one są fajnym tłem dla innych też kolorów. Fajnie wyglądają.
No, do tego. Czyli takie wcięte w tej talii, co ja nosiłam do tego, wiesz.
Do tego paska, aha. Okej. Do tej bluzki w kroszki. Mhm.
Tak, co wszyscy mówili, że niby tak fajnie.
No nawet zwykły t-shirt, nie? Do tych spodni też będzie super. Ona jest spódnicą do tańca, wiesz tego.
Białą. No.
Sensualny taniec to. Piękną koszulkę mamy. Jesteśmy już po przeglądzie szafy. Szafa gotowa, spersonalizowana. Jakie masz, Kasia, spostrzeżenia po przeglądzie szafy? Co było dla Ciebie nowego? Co było może takim odkryciem? Czego nie wiedziałaś, a się dowiedziałaś?
Mhm. No, największe zaskoczenie to chyba te niektóre rzeczy, do których mnie przekonałaś i zobaczyłam je w zupełnie nowym świetle.
Mhm.
Sukienki, których na przykład chciałam się pozbyć, bo gdzieś tam właśnie wydawało mi się, że ich nie wynoszę, a ty mi je pokazałaś w takiej właśnie te eleganckiej wersji na sportowo, czyli takie inne wykorzystanie, ale też tak jakby zobaczyłam siebie w tych sukienkach zupełnie innymi oczami, tak w tej brązowej, nie?
Mhm.
Kojarzysz? W tej brązowej, w czerwonej miałam takie miłe zaskoczenie, że faktycznie jak mi ładnie pasują.
Mhm.
<laughs> Jakoś tego wcześniej nie widziałam. No, także takie zaskoczenie właśnie, że nagle rzeczy, które wisiały nienoszone, że jednak zacznę je nosić właśnie w dwóch różnych wersjach i że zobaczyłam siebie, że naprawdę mi będzie w nich ładnie.
Mhm.
No i też parę było takich rzeczy, które... O, no też mi się bardzo spodobało, że mi właśnie zwróciłaś uwagę na to, na te białe ubrania, które są takie sprane bardzo szybko.
Mhm.
To jest ważne, żeby te białe ubrania faktycznie, tak jak ty mówiłaś, nie, że co dwa sezony, tak, nawet wymieniać?
Tak.
No to jest mega ważne, bo faktycznie jak się spojrzy, to dosyć szybko one tak wyglądają nieświeżo, nie?
Tak, no sprane takie jakby czasami szare, niebieskie.
Właśnie. No właśnie.
To już czasami w składzie można też zobaczyć, jakie właśnie ubrania też się tak szybko mogą stać takimi innymi kolorami, na przykład białe, jak jest dużo poliestru, to albo czasami już kupujemy właśnie takie ubrania z lekkim odcieniem niebieskiego, niby to jest biały kolor, ale lekki szary, niebieski, to wtedy już wiadomo, że bardzo szybko ten biały kolor już zmieni się też naprawdę w inny biały kolor, czy już białym kolorem tak naprawdę nie będzie.
No. No, dobrze na to zwracać uwagę, bo to naprawdę Nieciekawie potem te jasne rzeczy wyglądają, takie właśnie sprane i takie zabarwione gdzieś tam na niebiesko.
Mhm.
Także to fajnie, że zrobiłyśmy przegląd tych wszystkich właśnie takich i t-shirtów, i podkoszulek właśnie białych i naprawdę dużo z tego poszło do śmieci.
Mhm.
No i niektóre takie rzeczy też, które z kolei ja gdzieś tam chciałam jeszcze nosić, a ty już kazałaś odłożyć, bo to jednak, wiesz, te babcine, tak? Może tak się mówi, babciny wzór?
Mhm. Ja tak mówię. <laughs>
No. A ja nie wiem, jeszcze gdzieś tam coś w tym próbowałam zobaczyć i na siłę trzymać to w szafie.
Mhm.
<laughs> Ale to mi też tak fajnie, jak ty już powiedziałaś, że nie, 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 żegnamy.
Mhm.
<laughs> No.
Bo wtedy jak spojrzysz jeszcze raz na siebie w lustrze, to wtedy widać, nie? Że coś nie pasuje, ale nie wiadomo do końca co.
Mhm. No właśnie, no ale widzisz, to też był problem z wieloma ubraniami, co ci mówiłam właśnie, że właśnie coś nie pasuje, ale nie wiem co, nie?
Mhm. Mhm.
I że jakby, i że przez to ubranie jest nienoszone, nie?
Tak.
No i to tak właśnie, i dopiero dzięki tobie to się dowiedziałam, co, to, dlaczego i no, i można było podjąć decyzję, nie?
Tak, bo tutaj był albo po prostu fason niepasujący do sylwetki, albo też kolory, wzory.
Mhm, mhm. Tak.
Mhm.
No to też fajnie, fajnie.
Tak.
No cieszę się.
No i jeszcze tutaj buty mamy do sprawdzenia, nie? Żeby właśnie zobaczyć, w których do końca się tak naprawdę czujesz.
Mhm.
Także Kasia sobie zrobi takie wyzwanie i będzie nosiła na przykład jednego dnia jedne buty przez cały dzień, drugiego drugie i tak dalej, dlatego żeby właśnie w ogóle sprawdzić, jak się w nich czujesz i też niektóre ubrania są w taki sposób też do sprawdzenia. No i wtedy mamy szansę tak naprawdę przekonać się, czy te ubrania będą na stałe już u Ciebie, że tak powiem, albo na długo w szafie, albo się ich pozbędziesz.
Tak, no to jest fajne, że parę butów i parę ubrań tak zostawiłyśmy, nie?
Mhm.
Żeby tak sobie przenosić przez cały dzień. Taki test zrobić, nie? Że jeden dzień faktycznie ponosić i jak naprawdę będzie niewygodnie i tak dalej, to się rozstajemy już bez ten, ale żeby sobie dać jeszcze taki jeden dzień właśnie na przetestowanie.
Tak. Mhm. Tak, dokładnie. Czy uważasz, Kasia, że taki przegląd szafy jest też dobrą inwestycją?
No tak, tak, no ja coś tam już próbowałam sama robić po twojej książce.
Mhm. Tak. <laughs>
<laughs> Bo ja już z książki, nie wiem, czy pamiętasz, już ci przysłałam po prostu zdjęcia stron pozakreślanych, tak jak ja to wszystko zakreślam zawsze, więc ja już tam pozakreślałam wszystkie najważniejsze rady i już coś tam, jakąś pracę wykonałam.
Tak. Mhm.
No ale i tak właśnie potrzebowałam, żebyś ty przyjechała i właśnie dokończyła <laughs> dzieło. No, bo to tak samemu to można tylko tak no, w pewnym zakresie małym zrobić.
Mhm.
Zawsze i tak warto na podstawie twojej książki tą pracę wykonać, bo ja nie ukrywam, że właśnie po twojej książce już i tak ta zmiana u mnie w szafie nastąpiła i była dosyć fajna wtedy.
Tak. Mhm.
No ale jeszcze cały czas ci marudziłam, że jeszcze będę ciebie potrzebowała, bo jeszcze tam mam za dużo takich ubrań, z którymi nie wiem co zrobić i tak dalej, nie? Także tym pierwszym etapem była właśnie taka samodzielna praca po twojej książce, ale no i tak musiałaś przyjechać i dokończyć.
Mhm.
<laughs>
No to teraz wystarczy po prostu korzystać z tej szafy, z nowych połączeń zestawów, no i po prostu próbować. No i co? I bardzo się cieszę, że uczestniczyłaś dzisiaj w moim odcinku na moim kanale. <laughs> Dajcie znać, dziewczyny, jak Wam się podobał też dzisiejszy odcinek.
Ja też dziękuję.
Jestem ciekawa, jakie Wy macie też wyzwania w przeglądzie samodzielnym też szafy. Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa. A ja już w drodze do domu, także serdecznie Was, dziewczyny, zapraszam na przegląd szafy ze mną. I zapraszam Was właśnie do odwiedzenia też mojej strony internetowej, gdzie jest właśnie odświeżona, jest nowa i tak skonstruowana, żeby Wam było po prostu łatwiej. Jest teraz też przejrzyściej. No i oczywiście w sklepie możecie bardzo łatwo dokonać też zakupu lub po prostu poprzez stronę też napisać do mnie, jeśli macie jakiekolwiek pytania. Także zapraszam Was na przegląd szafy ze mną. No i oczywiście link do mojej strony zostawiam Wam w opisie tego filmu. Buziaki!